Co sprawiło, że już u narodzin miasta warszawska syrenka uzbrojona była w miecz i tarczę? Pewnie to samo, co w późniejszych wiekach potwierdzało potrzebę posiadania takich akcesoriów przez mieszkańców miasta. Są dwa miasta w Europie, z którymi związana jest postać syreny. Warszawa i Kopenhaga. Tylko że w przeciwieństwie do warszawskiej, kopenhaska syrena to zadumana, może rozmarzona dziewczyna. Nastrój łagodności, spokoju, zamyślenia, zamiast wojennych atrybutów.
Pewnie to się tutaj gdzieś zaczęło. Może rybak imieniem Warsz uciekł z nad Wisły przed napierającą wiślaną wodą i tu założył swoje siedlisko. A może to był rycerz, który tu zbudował osadę.
W kilka wieków później przeniósł tu stolicę Królestwa Polskiego z Krakowa król Zygmunt trzeci Waza. Dlaczego porzucił Kraków, tak wielce znaczący w politycznym i kulturalnym życiu kraju, dla niewiele wtedy znaczącego grodu? Ponoć i pożar na Wawelu się do tego przyczynił. Ale chyba najbardziej to, że król Zygmunt, mając w planach zawładnięcie szwedzkim tronem, o wiele bliżej miał do Sztokholmu z Warszawy niż z Krakowa. Jakaż wtedy musiała być Warszawa, do tej pory stolica Księstwa Mazowieckiego, jeśli jeszcze w półtora wieku później tak o niej pisano. Ma w sobie rynek kwadratowy i na środku jego ratusz, kilka ulic krótkich i krzywych, trzy kościoły, trzy bramy i to całe miasto jest obszerne tak jak rynek w Krakowie. Teraz stała się stolicą całego królestwa. Centralnie położona, bliżej z niej było i do morza, i do Wielkiego Księstwa Litewskiego, i do zachodnich granic. To miała być siedziba władcy największego podówczas państwa w Europie, o powierzchni równej milionowi kilometrów kwadratowych.
Na rysunku do dziś zachowanego pięciokąta rozbudowuje król Zygmunt zamek z imponująco wyposażonymi komnatami w miejsce dawnej niewielkiej siedziby książęcej. Jest tu i kaplica, i sala okazałego teatrum. Buduje król jeszcze dwie rezydencje, dzisiejszy Pałac Kazimierzowski i zamek na Ujazdowie. Przybywa znacząco mieszczańskich kamienic, rosną nowe rezydencje dworzan na krakowskim przedmieściu. Po skarpie ku Wiśle spadają tarasami ogrody. Warszawa rośnie, bogaci się. Obecność dworu królewskiego odmieniała oblicze miasta. Królewski mecenat obejmował i nauki wszelakie, i sztuki, królewskie orkiestry i teatr dworski Wazów. A że w ślady króla szli magnaci, miała niebawem Warszawa w niejednym pałacu i koncerty, i przedstawienia, między innymi w wykonaniu angielskiej trupy Johna Greena, który pokazywał na zamku sztuki Szekspira i Marlowa.
Warszawa przeżywa wspaniały okres. Rzeczpospolita też. Być może na tym właśnie dziedzińcu dwudziestego dziewiątego października tysiąc sześćset jedenastego roku hetman Żółkiewski prowadził przed oblicze króla wziętego do niewoli w wojnie z Moskwą cara Szujskiego i jego dwóch braci.
Najpierw car Szujski, w dwa tygodnie później przyjmował król lenniczy hołd elektora brandenburskiego Zygmunta Hohenzollerna. Jeden z historyków pisał o nim, że Zygmunt trzeci Waza orłem nie był, ale swe rzemiosło króla konstytucyjnego spełniał poprawnie, żył trzeźwo, przystojnie, kulturalnie, w zgodzie z sumieniem i na poziomie idei swojego wieku.
Gdy patrzy się na te mury, przypominają się słowa Erazma z Rotterdamu. Naród polski, niegdyś tak barbarzyński, teraz tak pięknie rozwija się w dziedzinie nauki, praw, obyczajów, kultury. We wszystkim, co przeciwne jest wszelkiemu nieokrzesaniu, że współzawodniczyć może z najbardziej kulturalnymi narodami świata. No, był też w tym obraz króla, który wsławił się może nie tyle swymi politycznymi dokonaniami, a bardziej zainteresowaniem sztuką, rzeźbą, malarstwem, architekturą.
Rosło miasto w bogactwie mieszczan i królewskiego dworu. Rosło i w zupełnie nowych dokonaniach. W nauce na przykład Burattini przeprowadza tu pokazy maszyny latającej. Walerian Magni po raz pierwszy w świecie udowadnia istnienie próżni. Rosło miasto, ale niedługo miało to trwać. Przez całe wieki nie tyle przypadek to sprawiał, co apetyty możnych tego świata. Warszawa często znajdowała się na trasie ich wojennych wypraw.
To miasto ma wiele symboli związanych z dramatyczną historią. Jednym z nich jest ta postać Chrystusa rozpiętego na krzyżu z kościoła świętego Marcina, zdruzgotana w czasie ostatniej wojny, uzupełniona zarysem metalowej listwy. To miasto też było druzgotane. Wielokrotnie. Pierwszy rozpoczął masakrowanie miasta. Masakrowanie, bo tak to opisywali współcześni, szwedzki król Karol Gustaw. Warszawa od przeszło pół wieku była stolicą królestwa i po raz pierwszy jako stolicę spotkała ją napaść obcych. Magistraccy rajcowie i królewscy urzędnicy myśleć teraz musieli nie o spokojnym urządzaniu życia miasta, ale o palisadowaniu, zabezpieczaniu bram i murów, zbieraniu pieniędzy na szykowanie wojska do obrony, kupno dział, wojskowych ekwipunków.
To miało się powtórzyć w historii miasta wiele razy. Szwedzi, którzy to miasto zdobyli, nałożyli na nie ogromny okup, tak zwane litrum sueticum, który wielokrotnie przewyższał roczne dochody Warszawy. Płacił patrycjat miejski, płaciła biedota.
Gdy pieniędzy brakowało, trzeba było oddawać Szwedom kosztowności, szpile i naszyjniki, dzbany i czary, a gdy i tego brakło, najeźdźca zabierał mieszczanom towary, zboże i sukna, skóry i korzenie. Bezwzględny rabunek domów, kościołów, pałaców i klasztorów. Rabunek płynął statkami Wisłą na północ. Gdy Jan Kazimierz zbliżał się do stolicy, by ją odzyskać, zgromadzili Szwedzi trzydzieści szkód i galer, by następną porcję rabunku wyekspediować do Szwecji. To już się Szwedom nie udało, ale gdy powtórnie zdobyli stolicę, równali miasto z ziemią.
To był pierwszy w historii Warszawy wydany na nią wyrok śmierci. trzysta lat później bez mała historia ta powtórzyła się.
Wtedy przed trzystu laty Szwedzi palili dom po domu, zrabowali wszystko, co było w zamkowych komnatach, z katedry skradli dzwony, spalili most na Wiśle. Jeszcze naszedł Warszawę sprzymierzony z nimi książę siedmiogrodzki Jerzy drugi Rakoczy. Jeszcze raz Szwedzi. Trzy czwarte miasta legło w gruzach, zrównane z ziemią okolice stolicy Żerań, Buraków, Praga i Bródno. Przed szwedzkim najazdem liczyła Warszawa piętnaście tysięcy mieszkańców, po nim niespełna dwa tysiące.
Kolumnę, którą król Władysław czwarty wzniósł dla uczczenia swego ojca Zygmunta trzeciego, chcieli Szwedzi wywieźć. Zabrakło jednak chętnych do pracy przy demontażu, zabrakło pewnie i możliwości transportu. Ale w trzy wieki później nie było już takich problemów. Znakomity polski historyk profesor Janusz Tazbir pisze: pod Warszawą i w samej Warszawie bito się nie tylko ze Szwedami. tysiąc sześćset pięćdziesiąty szósty. Właśnie o stolicę toczyły się walki w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym, tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym, tysiąc dziewięćset dwudziestym, tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. W tym miejscu warto rzucić okiem na dzieje innych stolic. W samej Moskwie tylko dwa razy w jej historii toczyły się walki. W tysiąc sześćset dwunastym roku, z naszej notabene przyczyny, i dwieście lat później. Berlin raz tylko zdobywano krwawo w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Wiednia pomimo dwukrotnego oblężenia nie udało się wysokiej porcie opanować. Dzisiejsza stolica Włoch raz tylko przeżywała swoje Sacco di Roma w tysiąc pięćset dwudziestym siódmym. To samo można powiedzieć o Paryżu. A tutaj? Ile razy stawiano te domy i burzono, i znów stawiano, i znów burzono.
Wróćmy jeszcze raz do szwedzkiego potopu. Jak później nie bez przyczyny tamte wydarzenia nazwano. Jeden ze współczesnych pisał: po przejściu Szwedów komin z gliny ulepiony tak wielkiej wagi jest w mieście, jak kolosus w Rzymie albo Pyramis egipska. Na krakowskim ze stu osiemdziesięciu domów ostało się czterdzieści, na Długiej z siedemdziesięciu ocalało osiem.
Dzięki Adamowi Jarzębskiemu, znakomitemu architektowi i kompozytorowi tamtych czasów, dzięki pierwszemu przewodnikowi po Warszawie, który napisał, wiemy, że istniały w stolicy pałace, domy i świątynie, po których ślad został jedynie w gościńcu, czyli opisaniu Warszawy.
Miejskie księgi z tamtych lat najwięcej zawierają opisów o okupach, kontrybucjach, wykazach żywności dla wojska, którą trzeba było dostarczyć. A w zapiskach mieszczan takie zdania. Przez całe przedwieczerze i przez całą noc z wozami najechawszy, rabowali rzeczy nieboszczykowskie, jak też i naszych ludzi sklepy poodbijali, także i piwnice pokopali i skrzynie z towarami na półtora sążnia zakopane wykopali, za czym nie zostało nic a nic, tylko ściany i obrazy. Znamienny dokument tamtych lat, skrupulatnie sporządzony spis mieszkańców Warszawy, którzy mieli Szwedom okup płacić.
A mieszkańcy? Te wszystkie nawałnice i katastrofy, jakie na miasto spadały, trzeba było przetrwać, przeżyć. To wytwarzało pancerz ochronny tej społeczności. Pancerz zaradności przemieszany ze sprytem, by nie powiedzieć cwaniactwem.
Trzeba było bronić miasto przed obcymi, ale i przed zachłannością swoich, przed szlachtą, która obradowała na sejmach na Woli, co bardzo miasto finansowo obciążało, choć przyznać trzeba, niejednemu przysporzyło grosza. A już prawdziwym dopustem dla miasta był początek osiemnastego stulecia. Rzeczpospolita słaba i bezwolna, stolica też. Sasi, Szwedzi, swoi, kozacy, carscy, królewscy. Dobre by to było na paradach, ale nie do wyżywienia. Gdy król August drugi w tysiąc siedemset czwartym roku zażądał od miasta stu pięćdziesięciu tysięcy bitych talarów, łapówka dana generałowi Golcowi zredukowała tę sumę do dziesięciu tysięcy.
Talary, tynfy, chleb i mięsiwo, kwatery i beczki wina. Dawać, dawać! Gdy w tysiąc siedemset siódmym wojska rosyjskie weszły do Warszawy, a i sam car Piotr Wielki był tu przez dwa miesiące i też miasta nie oszczędzał. Generał Ron zażądał od stolicy takiego zaopatrzenia dla wojska, że miasto w żaden sposób nie mogło temu sprostać. Gdy poszła do niego delegacja magistratu z prośbą, by te żądania zmniejszył, przekonała go łatwo setką talarów i dwoma zegarkami.
Naporu bezlitosnej rzeczywistości nie wytrzymywały nawet solidne kute odrzwia mieszczańskich kamienic. Ratowało co innego. Przez dziesięciolecia i przez wieki. Fortel, wybieg, pomysł. Czasy Sasów. Dziwny to był okres w dziejach miasta. Ktoś ze współczesnych mówił, że saski dwór był perłą lśniącą, oprawną w zardzewiałe żelazo. Bo i rzeczywiście. W biednym mieście iskrzył się przepychem i dostatkiem królewski dwór i pałace arystokracji, zamkowe fety i polowania, o których innym europejskim władcom nawet się nie śniło. W ogrodzie saskim powstaje, wprawdzie dla pożytku powszechnego, teatr, ale publiczności w nim zawsze brakowało, bo nie rozumiała ani niemieckich, ani włoskich śpiewów.
Ale rodzi się wtedy coś, co stanie się typowe dla dziejów tego miasta. Jakby na przekór politycznej niejakości, gospodarczej biedzie, jawi się bogate życie umysłowe i duchowe.
Z jednej strony ciemnota i zacofanie, przy tym poczynania i wydarzenia takie jak otwarcie Biblioteki Załuskich z ogromnym, jak na tamte czasy, księgozbiorem przeszło trzystu tysięcy tomów. W stolicy marszałek Bieliński powołuje do życia komisję brukową, każe regulować i brukować ulice, wytycza nowe, walczy o porządek i czystość, naprawia wodociągi, każe stawiać na ulicach Warszawy lampy. Znikają z krajobrazu miasta coraz częściej drewniane dworki, ustępując miejsca murowanym domom i pałacom. Śladem działających w stolicy kilkadziesiąt lat wcześniej Tylmana van Gameren i Andrzeja Schlittera, znakomitych architektów, przybywa do Warszawy cały zastęp zagranicznych rzeźbiarzy, malarzy, budowniczych. Poczynania marszałka Bielińskiego, edukacyjna praca księdza Konarskiego, szkoły pijarów. Warszawa wkraczać zaczęła w nową epokę. Ale najznakomitszy okres swego rozwoju dopiero miała przed sobą. W roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym pisał Franciszek Salezy Jezierski. Miasto Stara Warszawa, jak go nazywają, murowane wszystko w guście budowli gotyckiej, obejmujące w sobie niepiękny zamek odwrócony tyłem ku Wiśle, ale mający pokoje i sale najpiękniejszym gustem w całej Europie od Stanisława Augusta, dziś panującego króla, nakładem jego ozdobione.
Stanisław August Poniatowski. Postać niejednoznaczna i wielce kontrowersyjna. Ale jedno nie ulega wątpliwości. Był to król, który duszą całą pragnął być dobroczyńcą Warszawy i wiele dla niej uczynił. Ponoć własną ręką nanosił poprawki na plany przebudowy miasta, między innymi na plany budowy dzisiejszych placów Zbawiciela i Unii Lubelskiej. A oto cudem chyba zachowane do dziś ocalałe z pożarów i rabunków plany przebudowy i poszerzenia królewskich łazienek z własnoręcznymi adnotacjami króla. Królewskie Łazienki. Obiekt najczęściej chyba z osobą króla kojarzony. To wszystko rodziło się za jego sprawą. Z całej Europy sprowadzał do Warszawy rzeźbiarzy, malarzy i architektów. Innych za własne pieniądze wysyłał na zagraniczne studia, a oni tworzyli obiekty, których nigdzie indziej nie można było znaleźć.
Profesor Tatarkiewicz, znawca króla i jego apologeta, pisał: król zrobił z dworu swego dwór artystyczny. I był to ostatni artystyczny dwór w Europie. Ostatni raz monarcha zgromadził zastęp artystów i złączył ich dookoła jednego dzieła na dziesiątki lat. Był to ostatni odblask renesansowych dworów i renesansowych stosunków w dziedzinie sztuki.
Teatr otwarty w Łazienkach we wrześniu tysiąc siedemset osiemdziesiątego ósmego roku miał być dworski, niepubliczny, ale gdy staremu teatrowi na Placu Krasińskich groziło zawalenie, król na prośbę Wojciecha Bogusławskiego rozkazał dwa razy w tygodniu dawać widowiska polskie w Teatrze Dworskim w Łazienkach, które bezpłatnie dla publiki otwarte z własnego opłaca skarbu. Wnętrza zamkowe piękniały z latami. Wypełniały je coraz to nowe dzieła artystów. Obrazy, rzeźby, malowidła i tkaniny. I nazwiska z tym związane. Plersch, Canaletto, Bacciarelli, Merlini. A gdy mowa o Warszawie czasów Stanisława Augusta, nie sposób nie wspomnieć nazwisk tych trzech ludzi, marszałków wielkich koronnych: Franciszka Bielińskiego, Stanisława Lubomirskiego i Michała Jerzego Mniszcha, którzy dla rozbudowy i unowocześnienia miasta bardzo wiele dokonali. Tak wyglądała ówczesna Warszawa, Warszawa z obrazów Canaletta. Ale czy on, malujący na królewskie zamówienie widoki miasta, mógł przewidzieć, że niejedno z tych płócien w niecałe dwa wieki później stanowić będzie pomoc w rekonstrukcji zwalonych w gruzy pałaców i kościołów? Mieszkańcy stolicy, mieszczanie, wyrobnicy, ale i do ich świadomości zaczęły przenikać nowe prądy. Komisja Dobrego Porządku, powołana nie tylko w stolicy przez króla, poszerzała kompetencje władz miasta, magistratu, rajców. Ale dojrzałość warszawskiego mieszczaństwa dojrzeć można wyraziściej w latach Sejmu Czteroletniego. Tak zwana czarna procesja pod przewodem Jana Dekerta w memoriale złożonym królowi domagała się poszerzenia praw politycznych i gospodarczych. Mieszczanie. To była nowa, ważna siła w Rzeczpospolitej. Dość powiedzieć, że większość ich żądań zatwierdzona została w trzeciomajowej konstytucji. Konstytucja trzeciego maja. Narodziła się w Warszawie na Sejmie zwanym Czteroletnim. Jakże ten Sejm różnił się od poprzednich? Julian Ursyn Niemcewicz pisał: wszystkie więc sejmy aż do roku tysiąc siedemset osiemdziesiątego ósmego okazałymi były zjazdami. Zwano je atoli wolnymi dlatego, że wolno było na obrady te małe drobiazgi wnosić, na które poseł moskiewski pozwolił. Moskwie i jej stronnikom władza zaczęła wymykać się z rąk. Już niedługo przyniesie to dramatyczne skutki.
Miasto kwitnie. Staje się prawdziwą stolicą, promieniującą na cały kraj. Gromadzi elitę umysłową Polski. Nowe szkoły, biblioteki, plany budowy Akademii Nauk, muzeum, uczelni, Wszechnicy Poniatowskich. Wreszcie zwieńczenie dziesiątki lat trwających prac nad reformą oświaty. Komisja Edukacji Narodowej.
Uczony szwajcarski Bernoulli tak o niej mówił. Nic nie przynosi większej chwały teraźniejszemu rządowi, jak to, że za jego czasów powstała instytucja, jakiej nie posiada żaden inny kraj. A ileż to krajów bardzo by takiej potrzebowało. Tradycja Komisji Edukacji Narodowej żyła jeszcze przez długie dziesięciolecia, póki nie zniszczyli jej zaborcy.
Był Stanisław August królem państwa, które jedyne w Europie miało konstytucję, miało Ministerium Oświaty, coraz bardziej znaczące w życiu społecznym mieszczaństwo, chłopów pod opieką rządu. Dwory państw ościennych, zwłaszcza dwór w Petersburgu, nie patrzyły na to ze spokojem. Warszawa kwitła. Na razie. Mija czas, miasto zmienia swój obraz. Odbudowane kilka dziesiątków lat temu zabytki, w których tkwią zaledwie okruchy tych prawdziwych sprzed wieków, stają się właśnie znów najprawdziwszymi zabytkami. Tak jak te nieliczne ocalałe budowle pięknej warszawskiej secesji. Tak jak i te mury noszące na sobie znaki lat najstraszliwszych w dziejach miasta.